Po poradniku na temat docierania Bartona Blade R sto dwadzieścia pięć chciałbym Wam teraz już naprawdę króciutko, bo miało być tamten filmik krótko, ale no ja nie umiem tak e, szybko e, wszystko powiedzieć, skrócić. Fajnie, żebyście wyłapali wszystkie niuanse i robili tak ewentualnie jak mówię. A dzisiaj demontaż siedzenia w Bartonie Blade R. Może błahe, może banalne, ale po pierwsze, tak jak dostaję informacje od naszych klientów, nie ma tego napisane w karcie gwarancyjnej czy instrukcji obsługi. Raczej nie wiem, czy sprzedawcy, czy osoby, które to wydają, przekazują naszym klientom. I wiem, że jest problem z tym, jak za pierwszym razem dojść pod, na przykład do akumulatora, bo tylnie siedzenie jeszcze sobie ogarniecie, ale przednie siedzenie, znaczy siedzenie kierowcy, żeby ściągnąć, no to czasami jest zagwózdka. Dajcie znać w komentarzach, czy też tak mieliście, a ja Wam na szybko już pokazuję, jak to zrobić. I słuchajcie, żeby zdemontować siedzenie pasaż- kierowcy, musimy najpierw zdemontować siedzenie pasażera. Do tego wystarczy nam kluczyk naszego motocykla, więc zapraszam tutaj i zobaczcie. Z tyłu pod tutaj siedzeniem macie zameczek. Musicie go przekręcić. Wtedy zwalniamy tutaj zameczek i podnosimy siedzenie. Zobaczcie, to jest ten, można tutaj pokazać. Jak przekręcamy stacyjkę, znaczy stacyjkę, przekręcamy klucz, to nam się wtedy to otwiera. Też fajnie, jakbyście dbali o to, czasami przesmarowali tą linkę, po to, żeby to bardzo fajnie się e, otwierało. No i teraz problem wielu klientów, wielu posiadaczy Bartona Blade R, jak jest z ściągnięciem. I w większości przypadków, uwierzcie mi, ja na początku sam tak miałem, jak jeszcze zaczynaliśmy sprzedawać ten motocykl. Próbujemy podnieść, bo tutaj nie widzimy żadnych uchwytów, żadnych śrub. To wszystko jest zamaskowane bardzo fajnie. I pierwsze co robimy, staramy się podnieść, staramy się to mocno podnieść, wyskakują nam te zaczaski z tych naszych kwadracików. No i potem nawet nie jesteście w stanie włożyć z powrotem. Raczej nie siadamy na to, bo to złamiemy i jest problem. Więc mam nadzieję, że ten poradnik Wam teraz to ogarnie. I teraz zobaczcie, kluczyki sobie schowamy. Po lewej i po prawej stronie macie takie bardzo ładne łezki czarne. Te łezki to są tak zwane maskownice, bardzo, bardzo ładne. Musimy to sobie lekko podważyć i musimy sobie to ściągnąć. Bardzo ostrożnie musimy to robić, bo one mają takie zaczaski, wchodzą w te nasze uchwyciki i wtedy dochodzimy już, zobaczcie, do tego miejsca, czyli mamy mocowanie tutaj naszego siedzenia, czyli mamy śrubę z jednej strony i śrubę z drugiej strony. Więc ja już lecę z odkręcaniem i pokażę Wam, co jest już pod siedzeniem. A tam jest akumulator, bo jak będzie rozładowany, no to mam nadzieję, że ten poradnik Wam pomoże dostać się do akumulatora. To co, ja biorę klucz, zobaczcie, to jest klucz dziesiątka, nasadkowa najlepiej i lecimy z odkręcaniem. Po ściągnięciu najpierw tylnego siedzenia, czyli siedzenia pasażera, przechodzimy do ściągania siedzenia kierowcy i dochodzimy właśnie do akumulatora. I przy okazji będziecie mogli sobie zobaczyć, na jakim module sterującym przyjechał nowy Blade. Nawet nie wiem, co to jest, to już nie jest nic tak naprawdę oryginalnego, wszystko jest zamiennikami. Mamy dojście do filtra powietrza, tutaj można pokazać. Żeby to oczywiście ściągnąć, trzeba jeszcze bak ściągnąć, ale to już nie polecam tego robić. Mamy oczywiście dojście do akumulatora, tak żeby go gdzieś naładować. Polecam, żeby sobie nawet w tym miejscu gdzieś schować, albo w tym miejscu właśnie klucz dziesiątka, w razie czego w trasie mieć jakąś, jakiś klucz do świecy. Jak widzicie, już nie dostajemy żadnych tutaj zapasowych kluczy. Nawet jest tutaj, zobaczcie, można zobaczyć. W tym miejscu jest taka, taka lekki schowek, więc ja bym tu proponował włożyć jakieś narzędzia, śrubokręt, jakieś kleszcze, na pewno klucz dziesiątka nasadkowa i wtedy na pewno możecie sobie nawet w trasie wymienić akumulator. Więc ja już przechodzę do składania, też Wam pokażę dokładnie, jaka kolejność składania, jak to powinno wyglądać już po, po, zadem, po zamontowaniu tych wszystkich osłon.